Siemaneczko, wszystkim charakternym oczywiście, yy, trenującym. Ogólnie trochę przestałem robić treningi, musiałem tam przestać też z paru powodów, yy, że tak powiem, yy, z kilku urazów. Tam mam kilka, kilka kontuzji, ale mniejsza z tym. Yy, też wrzucałem wagę, no to nie robiłem na razie treningów, w ogóle nie praktycznie nie ćwiczyłem. Raz w tygodniu sobie coś tam porobiłem, czasami dwa. I teraz do tych, którzy będą mi tam wytykać, że schudłeś, że jesteś chudy, że to... Yy, w poprzednim filmie mówiłem coś na temat odżywiania, oczyszczania organizmu yy, z toksyn, yy, głodówce, którą właśnie sobie niedawno tam robiłem, taką, tak, tak, że po prostu jadłem tylko dwa małe posiłki dziennie. No ale efektem tego jest yy, zrzucenie wagi, pozbycie się wszystkich zbędnych, yy, że tak powiem, tych toksyn w organizmie, do tego herbaty ziołowej i tak dalej. No a nie będę się tu rozgadywał w tym temacie. Yy, no chciałem pokazać takie, jak ktoś jest zainteresowany oczywiście i chce w domu się czegoś uczyć, bo ja stosowałem różne treningi i na ciężarach, i yy, własnym ciałem. Tak jak mi niektórzy piszą, że masz nogi takie chude. No zobaczcie, jakie mam chude nogi. No mam chude nogi, tak. Ale ja teraz wchodzę pod sztangę sto kilo przy, przy wadze sześćdziesiąt siedem i sto kilo mogę jechać sobie po dziesięć dwanaście razy. Przy wadze siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć kilo, jak miałem, yy, kończyłem ostatnią serię na nogi na sto siedemdziesiąt sześć kilogramów, po jakieś sześć powtórzeń, pięć sześć powtórzeń, czasami nawet więcej kilogramów, na łydki tak samo, to dwieście kilo po dziesięć razy wjeżdżało przy wadze siedemdziesiąt cztery. No wydaje mi się, że jak na wagę siedemdziesiąt cztery kilo, przysiady na ostatnią serię sto siedemdziesiąt sześć, znaczy nie wiem jak, jak, jak wy tam, ale ja byłem sam z siebie zadowolony, zawsze jestem z siebie zadowolony, obojętnie jaki trening robię. To ja się cieszę każdym treningiem, bo, bo ja to kocham i to robię od dziecka i czy ja jestem chudy, czy ja robię masę, to mi to wisi, bo ja robię trening, ja się rozwijam. A pisanie, że kurwa, ale, ale, ale schudłeś, ale, ale się zrobiłeś leż, ale masz chude nogi, no mi to wisi, bo ja patrząc w lustro i sam widzę siebie i ja czuję, ja widzę człowieka, który ma za sobą ponad dwadzieścia lat treningów, co sobie je sam wymyślałem. Raz tylko poszedłem do dietetyka, który mi ułożył dietę i trening i wykonywałem to około miesiąca, ale ja mam zróżnicowaną dietę, jem po prostu zdrowo i tak jak powiedziałem, ja się cieszę każdym treningiem, obojętnie jak ja wyglądam, czy jestem, czy robię masę, czy, czy, czy po prostu trenuję, bo trenuję i nie skupiam się na tym jakoś bardzo, żeby dobrze wyglądać, czy żeby mieć nogi zbudowane, czy żeby mieć łapy zbudowane. Po prostu cieszę się treningiem. No połowa ludzi tego nie rozumie, bo jak wyjdziecie na siłownię się spompować, kurwa, skoksować, żeby na lato dobrze wyglądać, że... No to, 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 to jest trochę chore jak dla mnie, jak, jak masz coś robić na odpierdol, to weź tego w ogóle nie rób.
Bo, bo to jest tak naprawdę krzywdzenie chyba samego siebie bardziej, bo ktoś, kto nie ćwiczy, jeszcze zacznie specjalnie sterydy napierdalać, żeby w trzy miesiące dojebać piętnaście kilo, żeby przytyć. I przytyje, nawet więcej. No ale co to z tego, jak to nie ma jakiejś żadnej większej wartości. Yy, dobra, już koniec tego tematu. Yy, takie ćwiczenie na równowagę też zacząłem to niedawno ćwiczyć sobie. I według mnie jest bardzo fajne, bardzo rozwijające, wymaga skupienia się nad swoim ciałem. A jak ktoś umie się skupić nad swoim ciałem dobrze, no to też ma tą równowagę w życiu lepszą, bo, bo ma równowagę ciała i tak samo potem to się przekłada na życie codzienne. Także bardzo, bardzo polecam trenować równowagę. Tak mówię to, co zaobserwowałem sam po sobie oczywiście. Każdy jest indywidualny, każdy ma, ma inne, inny organizm i wszystko, ale nie każdy jest inny, nie każdy lubi to samo i w ogóle. Dobra, jedziemy, spróbujemy. Nie wiem, czy się uda to dobrze wykonać. No i zanim się ktoś nauczy stać równo prosto, wiadomo, że trzeba tym ciałem trochę balansować, a balansując ciałem trochę w tą stronę, trochę w tą, wyłapujemy też swoją równowagę. Ja mam wyrwany bark, dlatego jest mi, no trochę, trochę mnie ściąga na tą stronę i muszę znowu inne mięśnie, inne partie, muszę pracować mocniej. No nie będę ukrywał, bo trochę mnie to boli, no ale też nie położę się i nie będę leżał i narzekał, że mnie coś boli. I takie, ostatnio sobie takie ćwiczenie zacząłem robić. Bierzemy sobie sztangę, staramy się na niej stanąć i po prostu, że tak powiem, przesuwać się do przodu. No i oczywiście jak idziemy do przodu, no to gdzie musimy iść do tyłu.
No, na stojąco, żeby było ciężko. No ale co, no tylko trening. Trening i jeszcze raz trening i, i wszystko jest możliwe i każdy może, że tak powiem, wszystko zrobić. A zakładanie od razu tego, że tego się nie da, bo ja tego nie umiem, ile ludzi nawet nie spróbowało. A im, a by się zdziwili, jak to łatwo przychodzi niektóre rzeczy. Tylko, no co trzeba robić? Trzeba trenować, a nie stać, narzekać i krytykować innych, bo czymś takim to nigdy nie zajdziemy nigdzie. Yy, kiedyś tam na jakimś filmiku, kurde, nie pamiętam na jakim, ale coś tam było, że robiłem sprężynkę i no parę osób mi pisało, żebym wytłumaczył, jak zrobić sprężynkę. Przypomnę, jak to wygląda. Coś takiego, to jest sprężynka. I jest to ogólnie bardzo łatwe, jak już się to zrobi raz i się powtórzy kilka razy. Tylko główny błąd. Gdy wyrzucamy nogi, to większość ludzi wyrzuca nogi w przód. A my musimy wyrzucić nogi w górę. Moment. Tej psy, spokój tam! Wariują bandyci. No, to musimy po prostu wyrzucić nogi w górę, a wypchnąć się rękami. Ja już pamiętam, już robiłem też sprężynkę bez rąk i, i to bez problemu robiłem. Na, no, na razie nie będę próbował, no bo y, dawno też tego nie robiłem i po prostu no muszę, tak bardziej się na równowadze teraz skupiłem, ale jest wszystko wykonalne. Jeżeli się będzie coś ćwiczyć, to się to w końcu zrobi. Dlatego no, zachęcam wszystkich do ćwiczenia i rozwijania swojego ciała, bo jak rozwijamy swoje ciało, to czujemy się lepiej, yy, funkcjonujemy lepiej. No, ktoś, kto ćwiczy, ten wie. Ja już ćwiczę ponad dwadzieścia lat i naprawdę wykonałem wiele różnych treningów, bardzo i na ciężarach, i, i własnym ciałem, i na drążku, yy, i takie yy, po prostu ćwiczenia, yy, których nigdy nie widziałem nigdzie, bo mieliśmy sprzęt, który sami sobie robiliśmy i wykonywaliśmy takie ćwiczenia, jak sobie wymyśliliśmy. I to też było fajne, bo rozwijaliśmy swoje, tak, musieliśmy wymyślić, tak? Wymyślić jakieś ćwiczenie, wziąć tam, zrobiliśmy sobie powiedzmy worki z ziemią na kratach od świń w chlewie, związane kablem i żeśmy sobie podnosili na kratę, pod tym była deska, ale żeśmy i podnosiliśmy. I, nie, i, i to i byliśmy dziećmi, a teraz dzieci to siedzą przed y, komputerem, w telefonie i gdzie one mają rozwijać się fizycznie, psychicznie, no jak, patrząc kurwa cały czas w, te, w telefon albo, albo w komputer?
Yy, jeszcze raz pokażę teraz yy, z tą sprężynką. Zwróćcie uwagę, jak wyrzucam nogi, czy do przodu, czy do góry. Trzeba nogi wyrzucać do góry i wypchnąć się po prostu rękami do przodu i, i bardzo łatwo się to robi. Tylko trzeba, słuchajcie, żeby coś zrobić poprawnie w praktyce, trzeba mieć teorię. Jak mamy teorię w głowie, to musimy zastosować tą teorię, żeby wykonać praktykę. Jest to logiczne. I praktycznie każdy człowiek jest się wszystkiego w stanie nauczyć, gdy, gdy tylko będzie chciał i się poświęci. Jednemu to zajmie tydzień, drugiemu miesiąc, ale się nauczy. Albo na przykład kilka lat, no ale w końcu się nauczy. I zwróćcie uwagę na moje nogi, jak wyrzucam nogi. Do góry i po prostu je podwijam tylko, a rękami się wypycham do przodu. Jeszcze raz. I no, dla mnie już to jest bardzo łatwe, tak? Bo już to robiłem. Ale jak ktoś zacznie sobie to robić codziennie, próbować i się uczyć, gwarantuję, że się tego nauczy. Bo jak zastosuję teorię w praktyce, wszystko jest wykonalne. I to będzie wszystko. Muszę iść, bo tam psy mi wariują na dole. Trzymajcie się.